Dzień dobry wszystkim. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w ten poniedziałkowy poranek. I na wstępie chcę Wam bardzo podziękować za wszystkie komentarze pod wczorajszym filmikiem, które zostawiliście, za każdą łapeczkę w górze, za każdą nową subskrypcję. Bardzo Wam dziękuję z całego serca. A to, że ja przeoczę literkę, jakąś linię zgubię, myślę, że nikogo z Was to nie dziwi. I między innymi jestem Wam wdzięczna, jak mi dajecie znać w komentarzach. Wynik wczorajszego drapingu z wymianki od Agi, kochani, jest osiemdziesiąt pięć złotych, bo pod tą linią jeszcze były trzy złote w tych szczęśliwych liniach malutkich, także na siedem dyszek osiemdziesiąt pięć złotych. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za serduszka, za miłe słowa, które zostawiliście pod filmikiem dla Agi. A dzisiaj, kochani, mamy tak, dwie kolejne zdrapeczki, czyli siedem osiem z Mega Paradiso, ekstra linie naddrapane, super linie i bonus Vabank. Bardzo Was serdecznie zapraszam. Kto ma ochotę sobie ze mną posiedzieć i podrapać, będzie mi bardzo miło. Proszę Was jak zawsze, trzymajcie kciuki, żebym coś tutaj wydrapała. Zobaczymy, co się tam kryje. Numer piąty. Super linii. No i tak to wygląda, jak widzicie. Nie za ciekawie. Dużo symboli jak zwykle brakowało. Zobaczymy, co tu będzie dalej. Mam tak, dzwonek i kwiatuszek. No niestety, nie widzę ani dzwonka, ani kwiatka, mimo okularów. Ptaszek i leżak. No to ptaszki są. Na razie pionowe linie. Tu jest ptak i leżak. Ptak, ptak. Tu ani leżaka, ani ptaszka. Co następnego? Podkowa i wiatrak. Zobaczmy od dołu. Wiatrak jest. Tutaj też. Podkowy nie widzę. No i tu jest jeszcze wiatrak. Dwa przedostatnie. Łódź i piłka. Piłki ja tu nie widziałam, jak naddrapywałam. Łódki są, a jednak była jedna. Była. Dobra, tu jest łódź. Teraz na złość mi nie dadzą okularów. No, tyle, jedna piłka była. Co dali na koniec? Pewnie, że mi nie dali. Księżyc i tęcza. Wiecie, że nie było? Tęcza jest, księżyca brak. O tak, o tak. Dobrze, finito. Zdrapka przegrana. Co teraz? Może coś innego? Może sobie weźmiemy bonusa z numerem siódmym. Trzymajcie kciuki za jak najwięcej parek. Ja będę przesuwać. I szukamy dwóch takich samych.
Bliziutko cały czas. Proszę, o jedno, o jedno. Siódemeczka. Zobaczymy, co w tej siódemeczce się kryje. Mhm. Dobra, już mnie zmęczyło. Jedziemy tak. Nie ma. No zobaczcie. Nie ma, nie drapiemy kontrolnych, nie ma żadnej parki. No to teraz ekstra linię z tym samym numerem, z siódemeczką mi się tam udało trochę znaleźć zdrapek. Tak wygląda, kochani. Tak wygląda. Bardzo mało odkrytych. Przed samymi oczami Wam powiększyłam. Wy tam widzicie dobrze, a ja tutaj muszę się dobrze wpatrywać. Ptaszek i rolki. No to tak, rolki naśmieciłam. Rolki są. Tutaj też. Tu nie ma. No i ptaszka nie ma wcale. Co dalej? Dzwonek i księżyc. Od góry patrzymy. Księżyc jest. Tu też. Jeszcze jeden. Kolejny. Tu nie ma ani dzwonka, ani księżyca. I tu mamy jeszcze księżyc. Dobra. Co następnego? Klucz i diament. No zobaczmy, bo nie pamiętam, czy był to jakiś klucz albo diament. Ani tego, ani tego. Dwa przedostatnie. Gwiazdka i arbuz. Arbuz jest. Tutaj. Tu. Gwiazdek brak. Arbuz. Jest gwiazdka na górze. No i tyle. I teraz dwa ostatnie. Kwiatuszek i tęcza. No to dobra, linii tak nie będzie, ale dodrapiemy. Tęcza. Kwiatków brak. Tu jest jeszcze arbuz. Ani tęczy już tutaj, ani kwiatka. Znaczy jest kwiatek jeden na dole. O, tyle. Jeden kwiat. Kontrolne różne. Ile to tam jest? czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć na cały miks. Dobrze, bierzemy się, kochani, za siódemkę. Tak wygląda.
No i drapiemy kolejny rządek. Czekajcie, bo to naprawdę Wam tak powiększyłam. O, drapiemy kolejny rządek. Gdzie ja tu znajdę? <clears throat> Przepraszam. Wulkan. Jest. Tyle. Co następnego? Konik morski. Tu widzę jednego. Tutaj mamy następny. Kolejny. No i tyle. Co dalej? Pirat. Tu. Chyba tylko jeden będzie w tej zdrapce. Tak. Co dalej? Papuga. Tu siedzi jedna. Dalej tu mam tukana. Kolejny tukan i jeszcze jeden. Jedna papuga tylko była. Co następnego? Delfin. A dobrze, bo patrzyłam tutaj na niego. Jest piękny skosik. Mhm. Kolejny symbol. Piłka. Tu. Tu. No i nie ma więcej piłek. Co dalej? Maska. Tu. Kolejna. Tu są jeszcze dwie. No i jeszcze jest tutaj na dole. Zostały trzy do końca. Aparat mam tu. Tylko jeden. Przedostatni. Chmurka. Tu. Tu i tu. Nie ma więcej. Co ostatniego? Ananas. Ananas tu. No i tylko jeden. Także siódemeczka też przegrana. Czyli na siedem zdrapek mamy tylko jeden zwrot, dwie dyszki na sto czterdzieści złotych na razie z tej paczki. Zobaczmy teraz zdrapkę z numerem ósmym.
To już ostatnia zdrapka na dziś. Łyczek kawki. No i co Wam tutaj mogę pokazać? Prawie nic się nie odkryło. Tak wygląda ósemka. Ananas. Mm, tu. No i tylko tu. Bęben. <clears throat> Przepraszam. Gdzie oni ten bęben dzisiaj dali? Jest jeden. Nie, jest jeszcze tu. Te nowe symbole to się jeszcze mylą. Fala. I jedna wychodzi na to, że tylko jedna. Waran. Jest linia na sześć dych. Zobaczcie. Jednak w ósemce coś dali. Za chwilę sprawdzimy te symbole, tylko popatrzę, czy jeszcze tu jakiś waran nie siedzi. No to tak, mamy, kochani, sześćdziesiąt złotych na razie. Jest bębenek, waran, delfin i kokos. Bębenek, delfin, kokos i waran. Czyli ta linia się zgadza. I jedziemy dalej. Awokado. Coś tu jeszcze budują. Czyżby z tym plecakiem? Zobaczymy. Tu jest awokado. Awokado. Chyba że coś na czterdzieści jeszcze dołożą. To też jest możliwe. Dobra, tyle. Koło. No jakiś zwrot z tej paczki na pewno muszę mieć. Zawsze miałam albo pół, równiutko lotto zwracało, albo tam mniejszą połowę. Troszkę tam brakowało do połowy. No ale tak wyglądały te paczki. Dobra, cytryna teraz. Tu, tu i tu. No i tu już nie ma. Trzy symbole do końca. Wodolot. Wodolot tu. Wodolot tu. I nie ma więcej. Dwa ostatnie. Papuga. Gdzieś widziałam na dole te papugi w tej zdrapce. A jeszcze tutaj było awokado przecież. No. Dobra, znalazłam. Tu jest papuga. I tu jest jeszcze jedna papuga. I tu jest jeszcze jedna papuga na czterdzieści. A, mówiłam, będzie flaming. Dobra, zobaczmy. A nie, dali mango. Nie dali już flaminga. To mnie dopiero zaskoczyli.
Jak zawsze. Mango, mango. Także flaminga nie dorzucili tej cztery dyszki, także gdzieś tam dalej jeszcze coś będzie. Kontrolnych nie znam, ale linia jest sprawdzona. Jest bęben, waran, delfin i kokos, także jest sześćdziesiąt złotych w tej zdrapce. To zaraz sobie te kontrolne na te sześć dyszek odkryjemy. H. Jak tak jest i znacie, to napiszcie mi w komentarzu, kochani. Także tak, już sobie teraz podsumujemy. I będę musiała wpisać do zeszytu. Siódemeczka pusta. Wszystkie przegrane od jedynki. W trójce dwie dychy, no i w ósemce teraz sześć dych. To mamy razem osiemdziesiąt złotych, jak na razie. Na osiem zdrapek. Na sto sześćdziesiąt. Tak to wygląda. Tu mamy sześćdziesiąt, puste, przegrane, przegrane, przegrane i przegrane. Wszystkie zdrapki przegrały, w ósemeczce jest sześć dyszek. Także na sześćdziesiąt pięć w tym miksie ja wychodzę pięć złotych tylko w plecy. No i zobaczymy, jak to będzie dalej. Kochani, życzę Wam miłego poniedziałku i całego tego tygodnia. Wysyłam buziaczki, serduszka, ściskam Was i dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że za długo nie było. Jak Was nie zagadałam, to zostawcie dla mnie łapeczkę w górze i jakieś miłe słowo w komentarzu. Widzimy się oczywiście jutro rano na kawce. Buziaczki, miejcie dobry dzień. Pa, pa. Do